Cześć, witajcie, z tej strony Patka i dzisiaj gra ze mną.
Ela, siemanko.
I ten film będzie na tym naszym wspólnym koncie. Takim z Natką, ze mną i Elą.
Tak.
Tak.
No to widzi przecież, no bo to będzie wrzucone nasze.
Tak.
Wpadajcie na nasze kanały
Czyli Patka Roblox, na Natka Games i na Ela Vlog.
i Ela Vlog.
Tak jak pamiętam dobrze.
Już
A jeszcze nie spadłam. Na razie takie easy trochę.
O! Coś niedaleko mnie.
Oj!
To bym padłam.
O, tu ja... Kurde! O, jestem! I o to chodzi w tej grze, że mamy przejść na samą górę i spadam na sam dół fajnie. Prawie na sam dół. No i że mamy przejść na samą górę.
Niepotrzebnie i... O nie! Nie! Padłam na sam dół znowu.
Dobra.
O nie, nie, teraz to na sam dół.
Ja nie. O, ja jestem dalej.
O, tu po tych schodkach.
Jestem na takim żółtym. Nie! Widzowie! Weźcie, dajcie łapkę w górę, żebym to przeszła. Serio.
Albo komentarz.
Albo komentarz, no. Kurde, spadłam! Co się ze mną stało, kobitki? Patrz, patrz, patrz!
Jakiego? <laughs> Nie wiem.
A, okej, żyję.
Ale jesteś na samym dole.
Tak, jestem na samym dole, a muszę...
Nie zazdroszczę w ogóle.
No wiem. Ja tobie zazdroszczę.
O, tu. Dobra. Teraz tu, please.
A, i dajcie lajka i suba, jeżeli chcecie więcej filmów razem i...
I wpadajcie na nasze kanały. Jeszcze raz powtarzam.
No tak, to już było. No tak, Ela to powtarza jeszcze raz, żebyście nie zapomnieli, bo u nas są ogólnie u Eli i u mnie są części, jak gramy w Doorsy.
Tak, polecamy.
Więc zapraszamy. Tak. No ja nie mogę, ja czekam, bo patrz, patrz, za 42 sekundy.
No bardzo sobie wyszło. Ja na pewno nie zdążę, ale sobie szło.
Ale patrzcie, gdzie jest Ela, tutaj. Pokazuję myszką, może widzicie.
Usłyszałam mieszkiem.
Widzowie, mam odklejkę.
Nic ci nie jest?
Mieszka. Mieszka pierwszego.
O nie, spadłam! No nie wiem kiedy.
Jak spadłaś?
No jestem na czarnym.
Sorry.
Nie, to nie przez ciebie.
Ten film trwa 2 minuty.
Dobra, i teraz spadam. Woohoo!
Dobra. Patrzcie, widzowie, za 2 sekundy. Jezu, jakie minuty. Nati Kitty 1, 2, 3, 4 i...
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Tu, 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 tu.
Ja
To ja robię tę muzykę. Tu, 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 tu.
Lepiej ścisz na maksa, bo to później i tak nie będzie nas słychać.
Gdzie jestem?
Wiesz. Które to bardzo słychać.
Gdzie ja jestem, kurde?
Nie wiem. Albo radzę ci nawet na maksa ścisz. W sensie...
Ciszyć.
No.
Dobra, jestem na brązowym.
Nie, spadłam!
Patrz, a jakbyś nie... Ela, patrz, Ela.
Ja się znowu pomyliłaś.
Wiem właśnie, bo ja... Bo często, bo właśnie Ela wygląda jak ten, jak, no właśnie, no.
Ona mają moją twarz.
I to jest właśnie ten problem w naszych imionach. Ona się nazywa Ela, ja Patka.
Ale spójrz na jedną rzecz. Ja w ogóle jestem pierwsza, jasne, więc to ona zobaczy ode mnie moją twarz. Nie, następna!
Ela, patrz, jakbyś nie dosięgała, to tutaj masz takie coś. Jakbyś mogła sobie to właśnie dać.
Dobra.
Nie! Kurde. Nie!
Ja nie mogę tam w ogóle się dostać na te następne.
Ej, bo ona mnie bije. Ona mnie zwaliła prawie.
Możliwe.
Ludzie, czemu ja nie mogę przejść? Nie mogę przejść. Pomóżcie mi.
Ja w ogóle spadłam na sam dół, więc i tak masz lepiej. O wiele lepiej.
No jestem na... Spadam na sam dół.
A masz na sam dół?
Mam.
Dobra.
No Jezus. Widzowie! Co to było?
No wreszcie się tu dostałam.
No nie mogę przejść tego. A teraz będzie... <laughs> Kurde. Jakby...
Nie!
Nie, ja chyba będę czekać te 3 minuty. Serio. Będę... Aha, okej.
Czemu? Uwierz, serio, nie to.
Dobra. Dobra.
Później się okaże z tym głosem.
Nie, no jest włączone.
Ale nie, bo to czasem usłyszeć, na przykład na Doorsach miałam chyba tam 1%, a to jest 1. No nie, a miałam taką... Czemu? Czemu ja się ruszyłam? Zespełniłam się na dziewczynie, która latała.
O Jezu.
Czemu?
Jestem na drugim.
Dalej żałuję zawsze, że to twoja wina jest.
Tylko to moj wina jest. Kto zna to z religii, to daje łapkę w górę.
Pamiętasz, jak to kilka lat temu.
No, jakieś 6. Byśmy byli. No to ile?
Jakie 6?
To ile? Bo ja nie umiem liczyć.
16. Nie, nie no, nie czekaj.
Widzowie, piszcie w komentarzach.
Czekaj. 10.
No, piszcie w komentarzach, ile mamy lat. Tak, no ile zgadujecie.
Wpisz takie same.
Tak? A, no to nie musicie, a możecie.
Ja to tu spadłam!
Dobra, widzowie, gramy film gra, okej?
Tak.
To będzie wszystko w tym filmie oczywiście, ale nagramy jeszcze kilka filmów, więc wpadajcie na...
Nasze kanały.
Nie, dalej ten sam kanał, ten wspólny.
Ale na nasze też.
No tak. Więc to będzie wszystko na tym film. Na ten moment. Więc pa!